Dzień dobry, cześć, witajcie. Ojciec fansim, zapraszam Was dzisiaj na Call of Duty. Druga wojna światowa kontynuuje. Chciałbym skończyć poza prowadzeniem live'a, dlatego że niestety zbyt dużo było prób, zbyt dużo było nieudanych właśnie prób i chciałbym na odcinku zakończyć, słuchajcie, tą historię go, goniąc pancerny pociąg. Zapraszam Was na film.
Od miesiąca zacieśniamy pętlę wokół okrążonych Szwabów, sunąc w kierunku Paryża. Ale zapędzony wróg wąż wciąż może kąsać. Jak mamy się wykazać, trzeba być gotowym na wszystko. W tym współpracę z S O E, brytyjskimi specsiłami. Szykują coś dużego.
Pewniakiem. Davis tu jest.
Ruch oporu doniósł nam o niemieckim pociągu przewożącym rakiety V dwa. Posłużą do ataku na nasz punkt pod Argentan. Mamy akurat tyle czasu, by zorganizować zasadzkę. Trzeba go zatrzymać. Udowodniliście swą wartość pod Marigny, dlatego to przypadnie wam.
Dziękujemy, ale do tego potrzeba więcej ludzi, sir.
Po to przydzielam wam ludzi z S O E.
Udziela się wam praca w polu?
Zbiera się ekipa.
Proszę się nie martwić. Praca jest i dla was.
Akcję prowadzą agenci Vivien i Crowley. Pracowali z ruchem oporu i dobrze znają ten teren. Zdajcie się na nich.
Słyszeliśmy o Marigny. Niezwykła akcja.
To zasługa zespołu.
To był obowiązek.
Świetnie, ale to dopiero rozgrzewka. To nie jest zwykły pociąg z zaopatrzeniem. To jest prawdziwa forteca. Nasz kontakt w ruchu, Rousseau, obiecała pomoc, choć przez ataki na ich siatkę możemy liczyć tylko na siebie.
Więc los Paryża zależy od was.
To jest właśnie to. Pancerny pociąg. No i jeszcze raz to próbujemy w takim razie, słuchajcie.
Turner, weź kilku ludzi i obejdźcie dom. Daniels, zostań z Crowleyem. Dalej!
Czekajcie. Tak, tylko że ja nie mam noża. Wiecie, o co chodzi. Mamy obrzun, obrzyna.
Ostrożnie.
No właśnie, ale ja nie mam noża. Skąd mam wziąć nóż?
Wer ist da? Doskonale. Ruszajmy.
Dobra.
Snajper jest twój, Daniels.
Powoli, głowa nisko.
Dobra. Jedziemy z tematem.
Kurwa! Nie możemy dać mu uciec!
Zmiana planu! Zauważyli nas!
Pomóżcie proszę! Szybko, szybko!
Dobra, będą pieski.
Nie mogę chodzić!
Jeszcze drugi.
Flankuję z lewej!
Dobra.
Musimy gonić pociąg!
O fuck. O fuck, nie mam chyba broni żadnej. Co to było?
Wciąż jest czas! Dobra, do pociągu!
A, granat, granat. Apteczka najpierw.
Pomóżcie proszę! Crowley! Pociąg odjeżdża!
Najpierw apteczka.
Nie możemy dać mu uciec!
No nie mam broni żadnej, no.
Nie mogę chodzić!
Kurwa, granat rzucił, no.
Karabin maszynowy, zejść z widoku!
Idą na nas! Nie żyje!
Mam amunicję, Daniel!
Ajajajajaj, al mnie poczęstował.
Obok poczty! Z życiem!
No z życiem, z życiem, atakujcie.
Są na widoku! Przeładowuję! Szybko, przez pocztę! Zbieramy się, no chodź! Próbują nas wymanewrować!
Nie wychylać się, rozproszyć się!
Ja pierdziu. Muszę się wycofać. Apteczka.
Lecimy, lecimy!
Broń!
Gotowa apteczka dla ciebie!
Daniel, drzwi! Otwórz te drzwi!
No dzień, no i co?
Daniels, otwórz drzwi!
Ojej.
Kurwa!
Co to było? Łobak!
Daniels, wstawaj!
Ja pierdziu.
Wszyscy do jeepów!
Dawaj, Kukelwagen. Będziemy gonić?
Musimy zatrzymać ten pociąg! Jazda, jazda!
Ale czad. Ale czad.
Trzymaj się! Kurwa, uważaj! Trzymaj się drogi! Drzewa się walą!
Dawaj, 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 dawaj.
Trzymaj się!
Ja pierdziu.
Widzisz go? Tam jest! Gaz do dechy! Zgubimy go! W lewo! Staram się! Ucieka nam!
<laughs> Ale za...
Skręć w prawo!
Jezu.
Zgubimy go! Pod mostem!
Oh shit. Bokiem gdzie to kurde?
Gazu! Cholera strzela do nas!
No a jak?
Uwaga! Szybciej!
Da, szybciej.
Do dechy!
Kurwa, co to? Gwiezdne Wojny? Będę żygał, ja nie.
A mogłem prowadzić. Masz szansę, łap za kierownicę! Kurwa!
No, ja co teraz wywalił?
Rozwali!
Do kogo mam strzelać? Tutaj. Ale czad, ale czad.
Spróbuj w nich trafić! Jedź równo! Rzucają granaty! Czołg!
Musimy dostać się naprzód pociągu.
Kurde, chyba się... Chyba, chyba się nie udało, co?
Strzelaj dalej! Na górę!
Gdzie oni? Dawaj.
Strzelaj dalej!
Kubelwagen, dawaj.
Na górze! Wewnątrz wagonu! Szykuje się ich więcej!
A, więcej ich matka nie miała?
K M-y!
Czekaj, przegrzanie mam.
Dziesiątkę, Daniels!
Uciekaj stąd!
Nie trafią nas, jeśli będziemy za blisko!
Ja pierdziu. Ała, boli.
Drana! Mam go!
Podrzucę?
Kurwa!
Oh shit.
Aaaa! Jeep się rozpada! Skacz! Kurwa!
Ja pierdziu. Ale akcja. Ale akcja. No Call of Duty to wymiata. Patrzcie, cały pociąg pancerny się rozpitał i poleciało to wszystko. Nie mogę. Piękna sprawa. Yeah. Jak w hollywoodzkich filmach.
Daniel, gdzie jesteś? Idę, trzymaj się! O kurwa. Cośmy tu odjebali.
Nie wierzę, udało się.
To dopiero akcja. Oby Stiles miał swój aparat.
Może nawet Pearson odpuści nam na kilka minut.
Uwaga!
Jeszcze? Jakiś niedobitek?
Za mną! Zabiorę was do Plutonu.
Przepraszam, ale kim ty jesteś?
Przyjacielem. Szybko.
No to dawaj. Dawaj pan. Kurde, apteczka, apteczka, apteczka by się przydała.
Mam dla ciebie apteczkę.
Oho, granaty rzucają, nie? No właśnie. Granata też bym im rzucił.
Wróg wychodzi za osłony!
Granat!
Ale nie mam...
Wróg się przemieszcza!
Pesteczek nie mamy. Pesteczek nie mamy.
Nacierają z północy!
Dobra, coś tam mam. Rzuciłbyś apteczkę, stary.
Tutaj!
Leci! Opuszczają osłonę! Leży!
Jeszcze pies był. Dobra, dołącz do swojego oddziału. Idziemy.
Wygląda na to, że są przed nami.
Wasz pluton jest tam.
Apteczka. No w końcu.
Ci ludzie należą chyba do pana.
O, poznaliście Rousseau. Jest członkinią ruchu oporu.
Zabiła szkopa, który do nas mierzył.
Mogłabyś czasem któregoś przesłuchać.
Szkoda na nich zachodu.
Myślałem, że po was. Chyba narobiliście trochę szkód.
Mieliśmy zatrzymać, a nie zniszczyć pociąg.
Tak, bardzo mi przykro, że nie wszystko poszło zgodnie z planem. Dobra wiadomość jest taka, że zaalarmowaliśmy wszystkich pieprzonych szkopów w całej okolicy. Więc lepiej się zbierajmy.
Musimy najpierw wykonać misję. Prawda, majorze?
Musicie pomóc nam wydobyć dane z wraku.
Nie wiem jak, ale Zus i ja przetrwaliśmy katastrofę pociągu. Potem spotkaliśmy się z pewną twardą francuską. Nazywała się Rousseau. Należała do ruchu oporu, jeśli potraficie w to uwierzyć, kazała nam wyciągnąć z wraku jakieś papiery. Potrzebowała ich na misję w Paryżu. Potem miała dla nas kolejne zadania.
Aha, w ten sposób. Okej.
Dzięki wysadzeniu pociągu daliśmy Paryżowi czas. Ruch oporu może użyć zdobyte przez nas papiery, by przeniknąć do nazistowskiej twierdzy. Już się zgłosiłem.
No to nieźle. No dobra, to w następnym odcinku albo na live zobaczymy jeszcze. <laughs> Będzie dalsza kontynuacja Call of Duty. Piękna sprawa. Dziękuję za uwagę. Jeśli wam się film podobał, no to zostawcie coś po sobie, a ja wam dziękuję. Do usłyszenia. Cześć.